Witam Państwa w piątek ostatniego dnia października. Karolina Czereda, zaczynamy wiadomości regionalne. Dziś w wiadomościach darmowe autobusy i którędy na cmentarz. Wszyscy możemy pomóc choremu Wojtkowi. Halloween, kto w Żarach je obchodzi, a kto boi się dyni. Ostatnia sesja Rady Powiatu. Tańsze bilety na żarskim Wodniku i zdolni młodzi tancerze. Jutro Dzień Wszystkich Świętych, czas, kiedy odwiedzamy groby naszych bliskich. Jak co roku spodziewajmy się zmiany w organizacji ruchu i wzmożonej kontroli policji. W najbliższych dniach warto zrezygnować z auta i oszczędzić sobie nerwów i skorzystać z darmowych autobusów. Na czas Wszystkich Świętych na żarskie drogi wyjechały darmowe autobusy z bezpłatnych przejazdów na trasie Zgorzelecka, Okrzei, Katowicka, Serbska, Moniuszki, Paderewskiego, Wieniawskiego, Czerwonego Krzyża, Żabikowska, Długosza, Podwale Żagańska oraz z powrotem. Mieszkańcy Żar mogą korzystać od dziś do 2 listopada. Jutro autobusy jeździć będą co pół godziny, w niedzielę 2 listopada co godzinę.
Prosimy kierowców o to, aby zostawiali auta w domach, skorzystali z darmowej komunikacji miejskiej, którą przygotowaliśmy dla wszystkich. Ta komunikacja miejska chcemy, aby usprawniła ruch.
Jak co roku w okolicach cmentarza obowiązywać będzie zmiana organizacji ruchu.
Zmiana organizacji ruchu jest bardzo podobna do tej, która była w zeszłych latach. Różnicą jest to, że przystanek komunikacji publicznej został przeniesiony na ulicę Żagańską w rejon byłego klubu garnizonowego i tam będzie przystanek dla wsiadających i dla wysiadających. Postój taksówek został zlokalizowany na ulicy Reymonta, tak jak co roku. Wjazd na cmentarz będzie od ulicy Słowackiego. Wyjazd jest ulicą Szpitalną do Żagańskiej i również można dojechać od strony ulicy Dąbrowskiego, Boja Żeleńskiego i potem ulicą Szpitalną wyjechać.
Podczas obowiązującej zmiany ruchem kierować będą policjanci. 1 listopada, w Dzień Wszystkich Świętych, Stowarzyszenie Tobie i Miastu tradycyjnie już na dwóch żarskich cmentarzach organizuje zbiórkę pieniędzy. Pieniądze z puszek trafią na rehabilitację Bartka Wojtczaka z Żar.
Już po raz piąty będziemy pomagali chorym dzieciom z naszego miasta. W tym roku zebrane pieniądze przekażemy dla Bartka Wojtczaka. Chłopiec jest mieszkańcem Żar, chodzi do czwartej klasy szkoły podstawowej numer 1 tutaj w Żarach. Choruje na zanik mięśniowy, to jest zanik mięśniowy Duchenne'a.
Choroba jest niestety nieuleczalna. Jedyną formą pomocy jest skuteczna, intensywna i ciągła rehabilitacja. Także tutaj turnusy są bardzo drogie, rehabilitacyjne. Leczenie też jest bardzo drogie, takie na bieżąco. Zbiórka odbywa się jak zawsze w Żarach. Stoimy na trzech bramach przed żarskim cmentarzem, no i oczywiście w Kunicach. W tym roku pomagają nam wolontariusze ze Szkoły Podstawowej nr 2 oraz zespołu szkół w Kunicach. Kwestujemy jak zawsze w godzinach od 10 do 16. Zapraszamy wszystkich.
31 października to Halloween, święto, które przyszło do nas z Ameryki. Dziś spodziewajmy się, że dzieci przebrane za upiory i dynie zapukają do naszych drzwi z hasłem cukierek albo psikus. Warto więc być do tego przygotowanym.
Dziś Halloween, dzień związany z maskaradą i zabawą, obchodzony w wielu krajach w przeddzień Święta Zmarłych. Do Polski przywędrowało ze Stanów Zjednoczonych na początku lat 90. Ma swoich zwolenników i przeciwników. Sprawdziliśmy, jak obchodzone było w naszym mieście. Bal z tematycznymi strojami i konkursami zorganizowało niepubliczne przedszkole Groszki. Dzieci przebrane były za duchy, czarownice i dynie.
My co roku organizujemy Halloween, dlatego że weszliśmy do Europy. Jest to jakiś zwyczaj, który obowiązuje w krajach europejskich. Jesteśmy w Unii, więc każdy powód jest dobry do tego, żeby świętować. Nie kultywujemy żadnych świętości typu bożki czy inne rzeczy. Po prostu się przebieramy i świetnie się bawimy.
Na zabawę nie zdecydowała się młodzież zespołu szkół budowlanych. Zdaniem uczniów nie było inicjatywy ze strony samorządu szkolnego, nikt więc się nie przebrał. Ale dyrekcja nie zabraniała. Przebierańców nie było również w żarskim Prusie. Halloween nie uznaje dyrektor szkoły Jarosław Kropski.
W Prusie rzeczywiście tej młodzieży przebranej nie będzie. Natomiast no, mój pogląd jest taki, że ja jestem zwolennikiem wszelkiej tradycji, która ma związek jakikolwiek z naszymi korzeniami, która ma związek z naszą kulturą. Natomiast święto Halloween jest no, żywcem ściągnięte gdzieś zupełnie z obcej nam kultury. Jest to taka trochę amerykanizacja naszego życia i jestem przeciwny wprowadzaniu na siłę coś, co nie jest w naszej mentalności. Natomiast ja szanuję poglądy innych w tym wypadku. Jeżeli ktoś ma ochotę się w to bawić, to oczywiście niech sobie to robi, a Prus to jest szkoła, w której najważniejsza jest nauka, oczywiście zabawa też, tylko w odpowiednim czasie. Młodzież wystąpiła w dniu wczorajszym do mnie trochę późno o to, żeby skrócić lekcje, żeby mogli wyjechać na groby. I ja to szanuję akurat, bo wiem, że jest to potrzebne. Natomiast czy marnowanie godzin lekcyjnych, bo to by było marnowanie na to, żeby chodzić po korytarzach przebrany, właściwie nie wiem za kogo, Miałoby jakikolwiek sens? Chyba nie.
Na szaleństwo pozwoliło sobie młodzież z liceum społecznego. Choć wielu uczniów się przebrało, dezorganizacji w pracy szkoły nie było, lekcje odbywały się normalnie. Uczniów drugiej klasy zapytaliśmy, co sądzą o Halloween.
Uważam, że każdy ma prawo świętować to, na co ma ochotę, jakie święta chce.
Każdy, jeśli chce, mógłby się przebrać. No i powinno się po prostu uszanować zdanie innych osób i no, robić to, co się uważa, tak?
A jak sądzisz, jak to się ma do naszej religii katolickiej? Czy przeszkadza to w jakiś sposób?
Znaczy zależy, jeśli świętujemy to tylko po to, żeby dla zabawy, no to może w pewien sposób nie przeszkadzać.
Myślę, że to jest bardzo fajna zabawa, niekoniecznie trzeba to traktować jakoś na poważnie, ale można się powydurniać, zrobić coś fajnego ze znajomymi i spędzić fajnie czas.
A co sądzisz ty?
Ja uważam podobnie jak koleżanka i myślę, że każdy powinien robić to, co uważa za słuszne i dobrze się bawić.
Wczoraj odbyła się ostatnia sesja Rady Powiatu Żarskiego tej kadencji. Starosta podsumował 4 lata. Przygotował multimedialną prezentację i opowiadał o oszczędnościach, jakie udało się wypracować, gdzie rządy zaczynano z deficytem 3 milionów, a zakończono z nadwyżką ponad 5 milionów złotych. Wspominał również o inwestycjach, które zostały zrealizowane i tych, które rozpoczęto, a których zakończenie planowane jest na przyszły rok.
Od niedzieli 2 listopada na żarskim Wodniku będzie taniej. Z niższych cen skorzystają głównie grupy zorganizowane, niepełnosprawni, seniorzy 60+, emeryci i renciści.
Zgodnie z sugestiami mieszkańców wprowadzamy od dnia 2 listopada nowe ceny. Główne zmiany to polegają na tym, że zwiększamy pakiet dla wejść dla szkół nie tylko żarskich, czyli te bilety grupowe rozszerzamy do wszystkich szkół z terenu powiatu i nie tylko. Mam nadzieję, że nawet będą przyjeżdżać szkoły żagańskie do nas, jeżeli im będzie się opłacało, mając chociaż swój basen na miejscu. Ważną sprawą również rozszerzenie biletów ulgowych. Do tej pory mieliśmy bilety tylko ulgowe dla dzieci i młodzieży studenckiej do 26 roku życia. Teraz zmiana polega na tym, że z tego biletu ulgowego będą mogły korzystać również osoby niepełnosprawne, plus 60. Przykro, ale jeszcze się nie łapie na ten. Renciści, emeryci też będą mogli korzystać z tej zniżki z biletu ulgowego.
Rodzinne wypady na basen też będą tańsze.
Wprowadzamy w weekendy też niższe stawki biletów tych rodzinnych. Szczegółowe informacje będzie można uzyskać na naszej stronie internetowej, również na basenie.
1 listopada żarski wodnik będzie nieczynny. W niedzielę 2 listopada na basenie będzie można popływać w godzinach od 8 do 22.
Żarscy gimnazjaliści osiągają sukcesy w tańcu na skalę międzynarodową. Wiktor Dąbrowski, Michał Chorbiński i Rafał Strecker w teamie w stylu breakdance i electric boogie zdobyli drugie wicemistrzostwo świata. W historii polskiego tańca w tym stylu w kategorii grup juniorskich to pierwszy tak duży sukces.
Opowiedz, jak zaczęła się twoja przygoda z tańcem?
No to ja obejrzałem film taneczny pod tytułem Step Up, tą trójkę, co wyszła, i ja powiedziałem, że ja kiedyś będę tak tańczył. No i się nie poddam.
No i podoba ci się, wychodzi ci to całkiem nieźle, bo już taki sukces na Mistrzostwach Świata. Powiedz, czym jest dla ciebie taniec?
Taniec to pasja, wyrażanie siebie poprzez ruch i no tak w sumie odpocząć od szkoły możemy, od tych sprawdzianów, kartkówek wszystkich.
Jesteśmy bardzo zgrani poprzez jak jeździmy na zawody, poznajemy lepiej siebie, dogadujemy się, jesteśmy jak taka duża, wielka rodzina.
I teraz sukces cieszy, co?
Tak, jesteśmy bardzo zadowoleni, walczyliśmy do samego końca.
Jak ćwiczymy, to ostatnio nasze treningi się trochę zmieniły, bardziej się do tego przyłożyliśmy, ponieważ ostatnie zawody bardzo nas do tego zmotywowały i ostatnio ćwiczymy właśnie coraz cięższe elementy i nasz poziom cały czas wzrasta.
Młodzi mistrzowie na co dzień trenują pod okiem Artura Niezgody w Łużyckim Stowarzyszeniu Artystyczno-Kulturalnym Żaranin.
Oni zdobyli drugie wicemistrzostwo świata w tańcu breakdance teamy. Oprócz tego Wiktor Dąbrowski jest niesamowitym tancerzem, który dostał się do finału Electric Boogie solo 12-15 lat w kategorii zdobywcą jest piątego miejsca i nie dość, że tańczy Electric Boogie, to jest jeszcze świetnym b-boyem, czyli breakdance'istą, który dostał się do finału i zdobył piąte miejsce w breakdance solo 12-15 lat. Jest to niesamowity, ogromny sukces, a oprócz tego dwóch chłopców było finalistami i uczestnikami Mistrzostw Świata breakdance, Electric Boogie, Hip Hop w Niemczech, w Bochum, międzynarodowej organizacji IDO, gdzie na takie mistrzostwa zjeżdża się cały świat. Jest to coś wspaniałego, coś niesamowitego. Trenują w Żaraninie, gdzie zachęcamy wszystkich tych, którzy lubią tańczyć, lubią się wyginać, lubią się gimnastykować. Zapraszamy na zajęcia taneczne. A ten team, który zdobył wicemistrzostwo świata, trenuje również w Centrum Kultury w Żaganiu, ponieważ no, tam jest troszeczkę więcej możliwości i troszeczkę więcej godzin na to, żeby mogli spędzić i robić to, co lubią tak wspaniale i doskonale. A oprócz tego chłopcy się bardzo dobrze uczą, czyli z jednej strony są świetnymi tancerzami, ale oprócz tego myślą o tym, żeby się uczyć i kształcić.
W przyszłym tygodniu rusza Żarska Olimpiada Młodzieży Szkolnej. Czekają nas spore emocje sportowe.
Tradycyjnie rozpoczynamy już w miesiącu listopadzie rozgrywki Żarskiej Olimpiady Młodzieży i Żarskich Igrzysk Młodzieży Szkolnej. Rozpoczynamy od rozgrywek halowych 4 listopada w Gimnazjum Społecznym, rozgrywki piłki koszykowej chłopców, następnie siatkówka i tak dalej. Będziemy ciągnąć rozgrywki aż do zawodów powiatowych, które rozpoczynają się już w styczniu.
Nasze szkoły i młodzi sportowcy należą do jednych z najlepszych w województwie. Potwierdził to ostatni ranking Szkolnego Związku Sportowego.
Z przyjemnością mogę powiedzieć, że żarskie szkoły to duma naszego miasta, najlepsi w województwie gimnazjum numer 3, Żarska ósemka na trzecim miejscu wśród szkół podstawowych. Jako miasto zajęliśmy trzecie miejsce w rozgrywkach Lubuskiej Olimpiady Młodzieży. Szkoły podstawowe natomiast zgromadziły najwięcej punktów. Udany miniony sezon. Myślę, że w tym roku również no, mamy mocne szkoły, dobra praca nauczycieli wychowania fizycznego. Współpraca z klubami również układa się dobrze. Myślę, że zaowocuje również sukcesem.
Przed nami kolejne emocje piłkarskie. W czwartej lidze Żarski Promień będzie chciał podtrzymać dobrą pasę i wygrać kolejne spotkanie. Tym razem podopieczni Artura Sobczyka zmierzą się z Odrą Bytom Odrzański. Lider rozgrywek Budowlani Lubsko jedzie do Ilanki Rzepin. Sprotawia Szprotawa zmierzy się z Czarnymi Witnica. Piłkarze Piasta Iłowa wyjeżdżają do Ośna Lubuskiego, gdzie zmierzą się ze Spójnią. Wszystkie mecze zostaną rozegrane w niedzielę o godzinie 14. W klasie okręgowej Błękitni Olbrachtów zagrają na wyjeździe z Odrą Nietków, a Czarni Żagań także na wyjeździe zmierzą się z Koroną Kożuchów. W klasie A Unia Kunice jedzie do Tomaszowa, a Mirostowiczanka będzie podejmować Nysę Przewóz.
Przed nami Dzień Wszystkich Świętych. Warto wiedzieć wcześniej, jaka aura będzie panować podczas kilkugodzinnego przebywania na świeżym powietrzu. Pogoda jak zwykle odegra kluczowe znaczenie. Czy tym razem będzie dla nas łaskawa? Paulina Zgarska, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Świąteczny weekend upłynie pod znakiem dość dobrej aury. Prognozy na pierwsze dni listopada są korzystne. W sobotę pojawi się nieco więcej chmur, ale na chwilę ze słońcem też można liczyć. Termometry wskażą maksymalnie 17 stopni w Szprotawie, 16 w Żarach i Gubinie. Zaduszki w całym kraju zapowiadają się słonecznie. Co więcej, wartości na termometrach jeszcze wzrosną. Miejmy nadzieję, że ta pogodowa tendencja się utrzyma. Podczas odwiedzania cmentarzy parasole nie będą nam potrzebne. Barometry wskażą 1023 hektopaskala. W sobotę imieniny obchodzić będzie Andrzej, w niedzielę natomiast Jerzy. Życzę Państwu pogodnego, rodzinnego weekendu. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w wiadomościach. Teraz zapraszam na nasze programy. Już za chwilę kolejny odcinek z wizytą U. Tym razem kuchnia meksykańska. Pyszne burrito przygotuje Marek Słodkowski, nasz redakcyjny kolega. Następnie w dobrej formie dziś aqua aerobik na Żarskim Wodniku. Zajęcia te prowadzi Iwona Cieślik. Proszę być z nami również jutro w ten wyjątkowy czas, czas Wszystkich Świętych. Tego dnia mieszkańcy Żar wspominać będą tych, którzy odeszli. Teraz dziękuję za uwagę, życzę spokojnego weekendu i do zobaczenia.